Raczej nie, dlatego że ja mieszkam w Malibu, każdy mieszka na przykład, mieszkają w Los Angeles albo na przykład te nowe żony, których też nie znałam, to mieszkają San Clemente, <clears throat> Pasadena, że ja w San Clemente jeszcze nigdy nie byłam, to już prawie przy granicy meksykańskiej, tam daleko i nie znam ich, mam inne życie, poza tym jestem tak zajęta moją pracą, stajnia, konie, pies i także ja nie mam za bardzo czasu, a gdziekolwiek pojechać jest parę godzin. Jedynie utrzymuję kontakt z Kingą, ale ona też mieszka ode mnie daleko i pierwszy raz spotkałyśmy się chyba parę tygodni temu, po ponad roku. <laughs> Także ona ma swoje życie, każdy jest też na innym etapie życia, każdy ma małe dzieci, mniejsze dzieci, nie mają dzieci, starają się o dzieci, a ja znów jestem inny. Poza tym jak się pracuje i mam dużo zajęć też, ta stajnia dużo czasu pochłania, pies, wyjście z nim.